Yo! Postanowiłem wysłuchać waszych próśb i w dniu dzisiejszym rozpoczyna się kariera Aliego Gofreza. Starsi widzowie na pewno go pamiętają, a nowsi mają to szczęście, że dopiero będą go poznawać. Ali Gofres to postać wywodząca się z G T A R P, tak właściwie legenda polskiego R P. Świetny ulicznik, człowiek z zasadami, z honorem, nieustraszony. I właśnie ta oto bestia spróbuje sięgnąć po pas U F C, czyli największej federacji na świecie. Jak to się potoczy? Czy umiejętności z ulicy przydadzą się w oktagonie? Nie wiem. Liczę, że będzie to wspaniała seria. Być może się skończy po jednym odcinku, jak będzie za mało wyświetleń, ale być może nie. Już bez gadania przejdziemy sobie do kariery. Okej, więc pierwszym krokiem jest wybranie poziomu trudności. Oczywiście legendarny, najwyższy poziom. Od razu zaznaczam, że gra z botami, a gra przeciwko prawdziwym ludziom jest zupełnie inna. Dlatego muszę po prostu wyczuć bota. Nie wiem, jak to będzie szło, ale jestem ciekawy. Po wybraniu poziomu trudności przechodzimy dalej. Kolejnym krokiem jest stoczenie pierwszej walki i to ulicznej. Parę słów widzą? Nigdy wcześniej tego nie robiłem. Nie, było parę solówek, ale ogólnie kompletnie nie mamy skillsów, także zobaczymy, jak sobie poradzi Ali Gofres. Okej. Ciekawy start. Jak widać, pierwsza walka przebiegała całkiem dobrze. O. I zakończyła się całkiem szybko. Fajnie. Czyli to jest po prostu talent. <laughs> Dostaliśmy za to tysiąc P L N-ów. Po pierwszej walce weszliśmy do klubu, gdzie przywitał nas trener. Od razu jak nas zauważył, zażartował, że o, Alex Pereira, bla bla bla. O, to ja. Coś, coś do mnie gada, ale go nie słychać. Nie wiem, o co chodzi z tą karierą. W każdym bądź razie wpadamy na salkę, musimy doszlifować pewne kwestie. Rozpoczynamy pierwszy trening, tak właściwie był to tylko worek. W ten sposób zdobywamy punkty ewolucji. Następnie weszliśmy sobie do oktagonu, gdzie ćwiczyliśmy blokowanie ciosów. Wiadomo, Ali Gofres doświadczenie z ulicy wiedział, jak to robić. Trener przyszedł nas pochwalić oraz dać informację o kolejnej walce. Kolejna walka.
Więcej bro. Znów potrzebowałem zmian, ja czekam na nowy rok. Znowu gada, że mnie zna jakiś gość, ale nie. Znowu jebem świat, znowu gdzieś ucieka sens. Co jeżeli zrobię milion, a co jak to nic nie zmieni, nie. Czy na pewno dobrą drogą szedłem? Czy na serio był po coś ten bieg? Może po drodze się minąłem z sensem.
Ziomek nie wygląda groźnie, wydaje mi się, że skończy się to podobnie jak w pierwszej. Zwie się Morris. Okej. Moje ciosy praktycznie nic nie ważą, są w ogóle takie bez techniki. Uuu. Ale te high kicki wchodzą. I tak jak myślałem, będzie to kolejna dosyć łatwa walka. Tak naprawdę przeciwnik był po prostu naszym workiem treningowym, ale są to dopiero początki kariery. <laughs> Ale twardy. Bro, wake up.
Walka wygrana w bardzo prosty sposób, fajna okazja do podbicia statystyk postaci i ulepszenia ruchu.
Dzięki. Dostaliśmy jakieś tam pierwsze pieniądze, no i jakiś tam fanów. <laughs> I R L mam więcej, crazy.
Oczywiście po powrocie pochwała od trenera, ale drobna uwaga, że musimy skupić się trochę na zapasach, obronach obaleń i tak dalej, bo jednak nad tym jeszcze nie pracowaliśmy, a kolejni rywale na pewno będą z tego korzystać. Jak się okazało, nasz przyszły rywal również jest grapplerem, także pora sprawdzić, czy treningi coś nam dały.
Wiemy już coś o swoim przeciwniku, wiemy, na co musimy uważać. Także będziemy na to zwracać uwagę.
Od początku narzuciłem swoją grę i tak naprawdę będąc pod ciągłym atakiem ciężko było mu cokolwiek zrobić.
Ale wątpię, że z takim doświadczeniem ulicznym Ali Gofres da się obalić. Oj! Nawet my sobie złapiemy clinch.
Jak widać, zasięg, którym dysponujemy, bardzo dużo nam daje.
To jest poziom legendarny jak coś. I w sumie trzecia walka jak coś, więc...
Mimo to można zauważyć, że te ciosy dalej nie ważą najwięcej, ale są jeszcze wystarczające. Przeciwnik nawet nie miał okazji użyć swoich zapasów, a my notujemy piękny knockout.
Kolejne pieniądze, kolejni fani.
Z kolejną wygraną jesteśmy coraz bardziej głodni, chcemy więcej, ale musimy trenować jeszcze ciężej, co nie będzie takie proste.
<laughs> Co jest?
Trenowaliśmy sobie defensywę i, i otrzymałem naprawdę sporo obrażeń, ale po dobrych przygotowaniach przechodzimy już do kolejnej walki.
<laughs> Gwiazdko. Obserwuj swojego przeciwnika, taką radę dostaję od trenera. No i zobaczymy, czy przeciwnik tym razem nas jakkolwiek zaskoczy, czy będzie tak jak wcześniej. Ma na imię Daniel. O, to z jakimś nieudolnym kopnięciem próbuję. Ja mam to szczęście, że jestem bardzo długi.
Korzystając ze swojego długiego zasięgu, po prostu sobie go pykałem prostymi, czasami jakieś sierpy.
I spójrzcie, jak ja sobie dystansuję i
I od paru walk można zauważyć, że te overhandy ładnie wchodzą. Legendarne boty przy legendarnym Alim Gofrezie po prostu są niczym. Ale jeśli obawiasz się, że droga po pas będzie za prosta, oglądaj do końca.
pobijemy na brzuch, żeby sobie statystykę ulepszyć.
Tu nawet zacząłem sobie trochę kopać, jakieś low kicki, coś. Po prostu bawiłem się swoim przeciwnikiem. Ogromna dominacja i to, jak ta walka była prosta, uśpiła moją czujność. Ale łatwo to przetrwałem i po prostu stwierdziłem, że koniec litości.
Okej.
Kolejny piękny knockout, kariera idzie coraz wyżej.
Kolejne pieniądze, kolejni fani.
Może jakiś lepszy kontrakt w końcu.
I właśnie po tej walce nastąpił przełom w naszej karierze, ponieważ dostrzegł nas sam Dana White, czyli prezes U F C, który podał nasz knockout dalej gdzieś tam na Twitterze i dostaliśmy propozycję, żeby wziąć udział w jego programie, czyli Dana Contender Series. I jeśli tylko dobrze się tam pokażemy, mamy szansę dostać się do U F C. Nasi klubowi koledzy nam pogratulowali, pożegnali, ponieważ wyjeżdżamy do nowego klubu w Vegas.
Pewnie Ali Gofres ją obraca w szatni. Czyli wreszcie dostaliśmy szansę jakąś. Także fajnie. To jest chyba jakiś klub.
Ogólnie Ali Gofres, człowiek z getto, mega się jarał, że tutaj zawodnicy U F C trenują, bla bla bla.
Nasz pierwszy kontrakt Dana Contender Series. Oczywiście podpisujemy. No i w tym momencie tak naprawdę rozpoczyna nam się ta prawdziwa kariera, tak jak powinna wyglądać. Jesteśmy w wadze półśredniej. Mamy własny rekord już. Na razie wygląda zero zero. I pierwszą walką jest ten oto gość.
Klasyczna kariera, mamy cztery tygodnie do przygotowań do walki.
Okej, tutaj dostaliśmy radę, żeby mieć dobre relacje z zawodnikami, to wtedy będziemy mogli sobie z nimi trenować. Nie weźmiemy jej oczywiście pod uwagę. Będziemy jechać z kurwami jak tylko się da. No teraz idziemy do treningów, tak? Czeka, <laughs> czeka mnie tutaj sporo grindu, was nie będę zanudzał, ale no wydaje się to męczące.
Zupełnie nowy klub, zupełnie nowe miasto, pora wskoczyć na wyższy poziom, jednak nasz ulicznik troszeczkę zderzył się ze ścianą.
Oj, dostałem urazu. Na to trzeba uważać na tych sparingach. I kolejny uraz. <sighs> Nowy klub. Chyba zrobiłem dobre wrażenie. Trzy kontuzje w jednym sparingu. Długość kariery minus dwa procent. To tragedia. Co będzie w walkach? I tak naprawdę całe pieniądze, jakie miałem, włożyłem w naprawianie kontuzji. Jest tragedia.
Menedżer napisał mi, że jeżeli zależy mi na U F C, powinienem zakończyć to przed czasem.
Forma.
A okoliczności nie sprzyjają. Po tym, co wydarzyło się na sparingu, moja pewność siebie mocno spadła, a przed nami prawdopodobnie najcięższa walka.
Przyznam wam szczerze, że większość treningów symulowałem. Przez co nie, nie do końca rozwijałem swoją postać. Pewne atrybuty są słabsze, muszę polegać typowo na swoich umiejętnościach, a jak to pójdzie, zobaczymy.
O dziwo szło naprawdę luźno, klasycznie sobie go uderzałem tymi prostymi, trzymałem dystans, co będzie dalej?
Ale myślę, że na spokojnie damy radę. Ali Gofres jest też ulicznikiem, więc imersyjnie.
Kiedy wydawało się, że wszystko idzie naprawdę łatwo, przeciwnik zrobił to, co powinien zrobić poprzedni rywal.
Okej, tego się nie spodziewałem. No ale wychodzimy.
Bez żadnego problemu udało się wstać i wlecieć z ostrymi bombami, które jednak za wiele nie zdziałały. Przez cały czas po prostu sobie go luźno obijałem, wydawało mi się, że wszystko mam pod kontrolą.
Okej. Nawet obroniłem.
Ale przez cały czas robiąc z niego worek treningowy, w ogóle nie zważałem na kondycję.
Jest zamykany pod siatką i jego garda jest rozbita, także wydaje mi się, że jest mój. O kurde. Mamy duży problem.
Braki w parterze również nam nie sprzyjały.
Żartowałem.
I spójrzcie, jak te ciosy zrobiły się sflaczały.
A przeciwnik dokładnie wiedział, jak wykorzystać nasz brak kondycji. Czy charakter bestii fivema wystarczy w tej walce, czy jednak zabraknie tego doświadczenia?
Oczywiście wstajemy, nie możemy stracić zera z rekordu. Muszę pamiętać o tym, że dystans jest mocno na moją korzyść.
W stójce cały czas rozdawałem karty, jednak z każdym ciosem stawałem się coraz słabszy. I po czasie zacząłem tracić przewagę, przyjmować coraz więcej. Choć na kontrę też udało się parę razy go złapać.
Okej. Już widać, że te walki są naprawdę dużo cięższe.
A ten dźwięk to niestety rozcięcie na mojej twarzy.
I nie widzimy w ogóle swojej kondycji, swoich obrażeń. Jest to tryb symulacji.
Przeciwnik z każdą sekundą zyskiwał coraz to większą przewagę.
Kurde.
Tak naprawdę to, jak potoczyły się treningi, miało duży wpływ na to, co działo się w oktagonie.
Uff. To może być stracona runda.
I oby była to tylko stracona runda, bo jak widać, przeciwnik kontrolował nas jak chciał, cały czas byliśmy obijani, kondycja ciągle malała, a przypominam, że mieliśmy walkę skończyć przed czasem ładnie, widowiskowo, a to, co się działo, to jest tragedia.
Ej, nie spodziewałem się, że boty są w stanie taki opór mi postawić. Okej, ładnie go złapałem. Jestem bez kondycji totalnie. Zapominam o statystykach, że ta postać moja jest na ten moment naprawdę tragiczna. Jednak chyba będę musiał trochę poświęcić na te treningi. <laughs> Mam nadzieję, że ten odcinek ktoś obejrzy, to wtedy będę miał motywację, żeby to robić i żeby faktycznie ta kariera miała sens. Dobra, pierwsza runda bardzo trudnej walki, a jest to pierwsza walka wdana Contender Series. Jeśli zwyciężymy cały ten turniej, czy co to tak właściwie jest, to wtedy dostaniemy kontrakt z U F C, dlatego trzeba to zrobić. Jeśli to przegram, myślę, że ten odcinek nie będzie miał sensu dalej. W sensie ta seria nawet, chyba że... Nie wiem, może potraktuję to jako motywację. Kurde.
W kolejnej rundzie nawet stójka stawała się problemem, jednak tego się nie zapomina.
Okej. On jest taki bardziej już skłonny do wymian. I wydaje mi się, że tego mocno zgubi dosyć.
A dzieje się coraz gorzej. Na szczęście nawet będąc ogłuszonym, potrafimy skontrować.
Okej, jestem totalnie bez kondycji.
Wymian w stójce było coraz więcej, tempo było ciągle wyższe i wszystko wskazywało na to, że czeka nas lekcja pokory.
Oj, tu jest tragedia. Jeszcze mam głowę ubolałą po sparingu. Się nie zregenerowałem nawet. Drobne rozcięcie.
Jakbym to dostał, byłoby G G.
Walka przerodziła się w prawdziwą wojnę, na którą Ali Gofres był zawsze gotów.
Aj, nic nie biją ciosy.
Ciosy kompletnie nie ważyły, więc nic nie wskazywało na to.
Żartowałem. Udało się zwyciężyć, co było naprawdę trudnym wyzwaniem.
Mimo sporych problemów udało nam się wygrać, ale wnioski trzeba wyciągnąć.
Pięknie spłynął, ale jest to na pewno spora lekcja, że trzeba wykonywać te treningi, jeżeli chcę dojść do pasa tutaj. A wy musicie koniecznie dać znać, czy opłaca mi się tracić czas i wykonywać te treningi. W F A. Kontrakt na, na trzy walki mam. Nie do końca czaję, jak to tu działa tak właściwie, ale wiem, że jeszcze to nie jest U F C, że do U F C dopiero idziemy. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku już to się uda. To będzie nasz następny rywal. Jeśli się nie przygotuje, będzie bardzo ciężko. Cztery tygodnie to jest i tak mało, ale zrobię co się da. Piszcie po prostu w komentarzach, czy to kontynuować. Zostawcie lajka, suba, a ja żegnam.